Króciutki przegląd niedzielny, poranny, co tam się dzieje w ogródeczku, bo zimno. Temperatura spadła i ma być poniżej 10 stopni i rzeczywiście to czuć. No ale trzeba chociaż sprawdzić, co tam w trawie piszczy. Chociaż u mnie trawy mało. Natomiast na jedynce dzisiaj na pewno 26 marca forsycja. U nas we Wrocławiu tutaj absolutnie pełnia kwitnienia. Krzaczki duże, małe, o różnych postaciach. Zresztą też ostatnio się interesowałam, bo chcę jeszcze dokupić u mamy. Są bardzo różne formy dostępnych forsycji, różne odmiany formy, w sensie, że są nawet i sadzone na pniu i zresztą widziałam, że ludzie prowadzą też w formie i prawie że drzewek wysokich, podcinając dół. Ja mam taki, powiedzmy, bardziej nieokiełznany, <laughs> jeszcze właściwie mało przycięty, ale tak na podstawie mojej forsycji można powiedzieć śmiało, że prawdą jest to, co piszą w różnych tam opracowaniach dotyczących uprawy tego krzewu, że rzeczywiście kwitnie najlepiej no, po którymś tam roku po wsadzeniu, czyli u mnie to trzeci, no, na czwarty, więc naprawdę zaczęłam od małych krzaczeczków takich do kolana, mini kwitnienia, a teraz pełnia, pełnia kwitnienia. Ile on ma konarów, ten mój krzew? Raz, dwa, trzy, cztery. Mówię, był mało przycinany, może symbolicznie, natomiast teraz jak już urósł taki duży, pewnie będę po kwitnieniu jeszcze troszkę ogarniać, żeby mieć go w ryzach. Tam z tyłu widać drugi krzaczek, tutaj przy robini szczeciniastej, ale zanim tam dojdę, jeszcze chcę pokazać, że również na dwójce dzisiaj, właściwie ex aequo powinny być na jedynce, też pełnia kwitnienia cebulicy syberyjskiej, mojego ulubionego, jakby ulubionej rośliny wiosennej. To kwiat oczywiście, zresztą to są moje ulubione kolory takie w ogrodzie, czyli na pewno niebieski, też żółty. Lubię też kolory zimne, czyli fiolety i trochę różu. Nie przepadam za czerwonym, ale ten niebieski jest po prostu zjawiskowy, zjawiskowy. Także to do zapamiętania, 26 marca i cebulice to są już też trzecie, właściwie czwartoroczne, bo ja później dosadzałam, także no, niektóre są 3 latka, mają inne 4. No i obok przylaszczka. Przylaszczki w tym roku słabiej, ale też jakieś kwitnienie tu jest. Mówię, że może sobie jeszcze dosadzę. Niestety widzę, że po zimie niektóre rośliny padły. Tutaj w cieniu jedna odmiana azalii, druga przeżyła, ale to jest naprawdę duży cień. Ojej, tutaj coś po odcinaniu, jakiś hałaś został. Jeszcze widzę, kwitnie w donicy jedna przylaszczka.
Natomiast z innych rzeczy, no bardzo tak jak w poprzednich dniach startują liście liliowców. Dokupiłam zresztą nowe odmiany. Zobaczymy. Wolę zdecydowanie kupować sadzonki niż bulwy, bo z bulw to nigdy nie wiadomo i zobaczymy. I tu widzę, co się jeszcze dzieje. Zimno, więc nie będę długo. Strasznie lubię te wiosenne bratki, oczywiście nie hodowane z nasiona, ale tak cieszą mnie. No i na trójce dzisiaj na pewno miodunka w kilku odmianach. Tu jest różowa, pewnie jakaś raspberry czy coś takiego. I klasyczna. To są piękne, nieduże jeszcze u mnie, bo też mi sięgają tak do półłytki, ale nie są bardzo gęsto rozrośnięte, ale są, więc to mnie cieszy. Jakoś w tym roku są chyba trochę marniejsze niż w innych, ale niektóre są nowe też dosadzane w sezonie, w tym poprzednim. I tutaj charakterystyczne liście dla miodunki, takie nakrapiane, ale najbardziej cieszą te kwiateczki. Fiolet, róż. I tu jeszcze ta odmiana raspberry pewnie, bardziej malinkowa. Co tu jeszcze, co tu jeszcze? No jeszcze co ciekawe, po raz pierwszy już mówiłam poprzednio taki rok, że równocześnie kwitnie jaśmin nagokwiatowy, to pnącze żółte i z żółtymi kwiatami i forsycja. I z nowości, tu jeszcze też cebulica, z nowości wysadziłam germanię, czyli rododendron, który no bardzo źle wyglądał, to jest centralne miejsce i zamówiłam z Allegro Pieris. Wygląda ładnie, na razie 3-4 dni. Póki co sobie radzi, zobaczymy, jak to będzie. Natomiast co zrobiłam? Nie miałam serca wyrzucić tej Germanii i zrobiłam to, <laughs> podsypując mu kwaśnej ziemi, więc tu zobaczymy. I też tak króciutko, bo wiatr się zerwał, widzę, że mega zaczynają teraz w donicach trochę z opóźnieniem w porównaniu do gleby te krokusiki z lasagne sadzonego na jesieni, ale fajnie to wygląda, myślę. Tak bogato. A na rabacie oprócz zieleni turzyc, które są zimozielone oczywiście, widać, że startują powoli hiacynty, to fajnie. Jest coraz więcej tych cebulek. Tu dosadziłam kokorycz. Strasznie mi się podobają kwiaty kokoryczy, ale do tej pory nie miałam jej w ogrodzie. I tu jeszcze widzę, że powoli startują różne rośliny. Nie chcę tak deptać, bo niektórych mogę jeszcze nie rozpoznać, że to nie chwast i tu na przykład na pewno jest to łubin.
Już większość krzewów obcięłam. Tu jeszcze została mi róża Dinky Rose. Tutaj ładnie przezimowała azalia. I zobaczmy jeszcze wawrzynka, wilczydełko. No, coraz bardziej purpurowe pąki. Ten bardzo wcześnie kwitnący krzew wygląda nieźle. Przycięłam też klematisy w większości. Oj, tu jeszcze by się przydało dociąć. To jeszcze to powtórzę. Tu Stefan przycięty, Franczak. Jeszcze nie wszystko tak uporządkowane, ale powoli, powoli. I tu widzę też w donicach różne, pewnie czosnek wybija. I jeszcze zakończę widokiem tej mojej kompozycji na stoliczku. Tak jak mówię, bardzo lubię te wiole, czyli bratki wsadzane na wiosnę i też w tym roku wsadziłam, dokupiłam pod koniec zimy jeszcze te anemony, które trochę mają za długie nóżki, bo są podpędzone gdzieś tam u producenta, ale tu je staram się wieszać na podporach, jakoś tam dają radę i też pięknie cieszą mnie kolorem. Jeszcze pokażę drugiego, trzeciego, także też fajnie robią tutaj taki efekt na wczesnej wiośnie. I jeszcze globalny look na ogród. I będę kończyć, bo podwiewa trochę jednak wiatr, a nie ubrałam kurtki i żeby nie zmarznąć, zakończę przy tej drugiej forsycji, tej mniejszej. I teraz już życzę wszystkim dobrego dnia, spokojnej niedzieli.